Mieszkańcy gminy Sanok. Mam 50 lat. Jestem radnym gminy Sanok od 17 lat, czyli 4 kadencje. Zawsze kandydowałem z komitetów, które sam zakładałem. Od 2002 roku, czyli 22 lata, pełnię funkcję sołtysa Płowiec. Mam żonę i dwójkę dzieci. Od 23 lat jestem również funkcjonariuszem Straży Granicznej. Zdecydowałem kandydować się na wójta gminy Sanok, ponieważ zmiany, jakie wielokrotnie próbowałem przeforsować na Radzie Gminy, nie były realizowane. Rzeczy, które chciałem realizować, nie były możliwe do zrealizowania w gminie Sanok z poziomu radnego. Jestem przekonany, że nasza gmina przy swoich możliwościach i potencjale może rozwijać się prężniej i dynamiczniej. Moim zdaniem obecne władze nie wykorzystują tego potencjału. Nie gwarantują rozwoju gminy zgodnego z wolą i oczekiwaniami mieszkańców. Gmina poprzez swoich urzędników, zgodnie z hasłem mojej kampanii wyborczej, powinna być bliżej mieszkańców, realizować pomysły mieszkańców, a nie swoje koncepcje, które nie zawsze wychodzą naprzeciw oczekiwaniom ludzi. Przez ostatnie dwie kadencje gminą kierowały osoby, które nie borykały się w swoim życiu z problemami związanymi z brakiem możliwości oddania swojego dziecka do przedszkola, dowozem swoich dzieci do oddalonej szkoły, ich odebraniem po godzinie 15, zwykłym życiem mieszkańców wiejskiej gminy, jaką jesteśmy. Być może dlatego nie były to ich priorytety. Krótko chciałbym Wam przedstawić zadania, które przede wszystkim zamierzam realizować podczas swojej kadencji. Rozwiązywanie problemów komunikacji autobusowej w gminie poprzez wsparcie lokalnych przewoźników, jak również współpracę z Urzędem Miasta. Utworzenie przedszkoli gminnych pracujących do godziny 17. Wydłużenie godzin pracy świetlic szkolnych do godziny 17. Utworzenie świetlic dla dzieci, młodzieży i seniorów w oparciu o wiejskie domy kultury, ponieważ WDK nie powinny być domami weselnymi, lecz miejscami spotkań mieszkańców naszej gminy. Modernizacja oraz budowa nowych dróg gminnych, zgodnych z oczekiwaniami i potrzebami mieszkańców. W tym celu konieczne jest zintensyfikowanie współpracy ze starostwem oraz Urzędem Miasta. Budowa chodników i oświetlenia ulicznego dla poprawy bezpieczeństwa mieszkańców. Budowa kanalizacji i wodociągów w miejscowościach, które tego potrzebują. Zdecydowane pozyskiwanie środków zewnętrznych na nowe inwestycje. Wsparcie lokalnych przedsiębiorców, pomoc w rozwoju firm poprzez korzystanie z potencjału gminy. Wsparcie działalności kół gospodyń wiejskich, zespołów ludowych, orkiestry dętej, modernizacja obiektów sportowych, zwiększenie dotacji dla klubów sportowych, tak aby zachęcić dzieci i młodzież do aktywnego spędzania wolnego czasu. Utworzenie gminnego punktu obsługi mieszkańców, tak aby zaraz po wejściu do budynku Urzędu Gminy mieszkańcy uzyskiwali kompleksowe informacje pomocne przy załatwianiu spraw urzędowych. Jednym z punktów jest również obniżenie wynagrodzenia dla wójta. Drodzy mieszkańcy, wójt to nie najemnik, a osoba, która ma dbać o mieszkańców, wychodzić naprzeciw ich oczekiwaniom. Z Komitetu Wyborczego Gmina Bliżej Mieszkańców do Rady Gminy kandydują: Okręg numer 1, Płowce Stróże Małe, Stróże Wielkie, Roman Zapotoczny. Okręg numer 2, Niebieszczany, numery nieparzyste, Patryk Koczera.
Okręg numer 3 Niebieszczany Nieparzyste, Rafał Tomczewski. Okręg numer 4 Prusiek Markowce, Rafał Marzec. Okręg numer 5 Sanoczek Zabłotce, Wiesław Oryszczak. Okręg numer 6 Jędruszkowce Pisarowce, Stanisław Dereń. Okręg numer 8 Jurowce Srogów Dolny i Srogów Górny, Daniel Stabryła. Okręg numer 10 Lalin Pakoszówka, Paweł Głuszko. Okręg numer 11 Faliówka Raczkowa, Dariusz Smarzewski. Okręg numer 12 Międzybrodzie Trepcza, Piotr Sołtysik. Okręg numer 13 Dębna Liszna Mrzygłód Tyrawa Solna, Tomasz Popiel. Okręg numer 14 Dobra Chłomcza Łodzina, Krzysztof Gałkowski. Mieszkańcy Stróż Wielkich, Małych i Płowiec. Aby rozwiać pewne przekłamania, kandyduję zarówno na wójta gminy, jak i na radnego gminy Sanok z Komitetu Wyborczego Gmina Bliżej Mieszkańców. Okręg wyborczy numer 1. Dlatego możecie oddać głos na moją osobę dwa razy, zarówno na wójta, jak i na radnego gminy. Moi drodzy, gmina dysponuje ponad 100-milionowym budżetem. Uważam, że można nim tak zarządzać, aby życie mieszkańców było wyraźnie lepsze od dotychczasowego. Uważam, że jestem w stanie to zrobić. Proszę o Wasz głos.